W tym filmie będę grał duele na trybie No Move. Zapraszam do oglądania. A więc tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj zagramy sobie duele na trybie No Move. Zaczynamy! Po więcej filmów oczywiście zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo daily dalej trwa i będzie trwało najpewniej do końca wakacji. A my czekamy na naszego przeciwnika. Zobaczymy, kiedy go dostaniemy i czy będę czekał jakoś długo. No i oczywiście zobaczymy, czy wygram. Dostaliśmy już naszego pierwszego przeciwnika i dostajemy lokację w Stanach Zjednoczonych. Tutaj jakiś religijny napis. Coastal Reserve, czyli jesteśmy najpewniej na wybrzeżu. Te drzewa wyglądają na wybrzeże i to raczej jest wybrzeże wschodnie Stanów Zjednoczonych. Być może jest to na przykład Virginia albo New Jersey. Zaryzykuję i kliknę w Virginię. I była to Karolina Południowa. Na wybrzeżu oczywiście. Tutaj lokacja w jakimś państwie Ameryki Południowej. Być może jest to na przykład Ekwador. Ekwador mógłby pasować do tego krajobrazu. Olaita. Czy Olaita jest to jakieś miasto? W Ekwadorze nie widzę żadnego takiego miasta. Być, miasta. Być może jest to w Peru. Też nie ma. Nie jest to Peru, gdyż słupy, słupy, na których stoją znaki, nie są czarno-białe. Bardziej to chyba wygląda na Ekwador, choć mogę się mylić oczywiście. Myślę, że zaryzykuję i kliknę w stolicę Ekwadoru. I tak tej rundy nie przegram, raczej nie ma szans takiej. Nie ma takiej szansy. I był to Ekwador. Mój przeciwnik strzelił w południową Brazylię, przez co zadaję mu prawie cztery tysiące punktów. Dobrze idzie jak na razie. Tutaj lokacja w Rosji. Jest to bardzo głęboka Rosja. Być może jest to gdzieś na Uralu. Ural, z tego co wiem, znajduje się gdzieś tutaj, choć może być to również te pasmo górskie, czyli góry Ałtaj. Chyba bardziej pasuje mi tu Ałtaj. Nie wygląda to na Kaukaz raczej.
Nie znam kierunkowych w Rosji. Myślę, że mogę zaryzykować w ten Ałtaj. I tak dalej nie przegram. A może mi się to bardzo opłacić. Jak mówię, nie wygląda to na Kaukaz. Kaukaz, jak wiadomo, jest tutaj. Choć mogę zawsze się mylić. I było to jeszcze bardziej na wschód, pod Irkuckiem. I tracę prawie dwa tysiące punktów. Było to tuż nad jeziorem Bajkał, którego nie widzieliśmy. Co dziwne. Tym razem znajdujemy się w Japonii najwyraźniej. A jednak nie, jest to Szwajcaria. Szwajcaria, Lowcam i język. Język francuski. Więc będziemy w francuskiej części Szwajcarii. Czy... No najprawdopodobniej gdzieś jesteśmy. Gdzieś tutaj, patrząc po języku. Mamy tutaj tramwaj albo pociąg, w zasadzie ciężko stwierdzić, co to jest. Byliśmy w Szwajcarii, w miejscowości nie mogę rozczytać poprzez, bo zasłania ta pineska. Tutaj, tutaj najprawdopodobniej Argentyna albo Lesotho. Jest to dość ciężkie do rozróżnienia, chociaż po tych tutaj, chociaż nie, jest czarne auto, czyli Lesotho odpada. Jest język hiszpański, więc raczej będziemy. Byliśmy w Peru. I czy przeżyje? Żyje. dwieście punktów mi zostało. Bardzo trudna lokacja to była. Nie spodziewałbym się tego w Peru. Tutaj oczywiście Malezja. Pytanie, czy jesteśmy w Johorze, czy w Kuala Lumpur. Perlis, czy Perlis to jest jakaś miejscowość. Taman. Tutaj jest dużo Taman, Taman, Taman Sri Wang.
Czy tutaj może zaryzykuję w Johor. Mój przeciwnik też kliknął Johor, więc trzeba było kliknąć Kuala Lumpur. Byliśmy na północy i tu znajduje się Perlis, który najwyraźniej jest jednym ze stanów Malezji. Tutaj lokacja w Ukrainie, czerwone auto. Szkoda, że nie widzimy tych znaków. Jesteśmy najprawdopodobniej, najprawdopodobniej w środkowej części Ukrainy. I tak też było. A jednak byliśmy na wschodzie. Pomyłka. Zadaję pięćdziesiąt punktów mojemu przeciwnikowi. pięćdziesiąt. I kolejna lokacja w Rosji. W Rosji. Być może nawet i północnej Rosji. Być może jest to Murmańsk. Wygląda, jakby miało być tu całkiem zimno, choć są góry i są, i jest, jest dużo drzew, co nie zdarza się na przykład w Jakucku. Myślę, że zaryzykuję w ten Murmańsk. Może mi się to opłaci. I tak nie mam nic do stracenia, mam przecież tylko dwieście pięć punktów, niestety. I byliśmy znowu pod Bajkałem po drugiej stronie. Więc pierwsza runda została przez nas przegrana. Kolejny przeciwnik, który ma mniej ratingu od nas. Może uda się z nim wygrać, a może nie. Dostajemy pierwszą naszą lokację w Australii. W Australii i widzimy jakąś dużą rzekę. W Australii zazwyczaj opłaca się klikać tutaj, więc myślę, że tak też zrobię. I jak zawsze kliknę tu. Możemy być w zasadzie wszędzie. No i byliśmy trochę bardziej na północ. Zadajemy mojemu przeciwnikowi siedemnaście punktów obrażeń. Tutaj lokacja, lokacja w Japonii. Niska kamera. Dość gęsto jest, więc myślę, że kliknę po prostu pod Tokio. Nie będę się dłużej zastanawiał, gdyż nie mam kompletnie pojęcia na, o Japonii, na temat Japonii i tracę dwadzieścia pięć punktów. Tym razem mamy lokację Na pewno mamy ciekawą lokację. Jest to bardzo ciekawa lokacja. Jesteśmy w Tajlandii po flagach. Możemy być w północnej Tajlandii, patrząc po górach. I byliśmy w Phuket na granicy. Byliśmy w, w Malezji. Nie. Hmm, byliśmy w dziwnym miejscu. To było albo... To było bardzo dziwne miejsce. Straciłem pięćset punktów. Jesteśmy w Czechach. I tutaj znak pokazuje mi miejscowości Jesenik i Szumperk. Szumperk wydaje mi się, że wiem, gdzie jest. Szumperk jest tutaj. dziewięć kilometrów do Szumperku, a tutaj jest na J Jesenik być może. Jesenik jest tu. dziewięć kilometrów. Być może droga idzie w tą stronę. Najprawdopodobniej jesteśmy tu. Czy jest linia kolejowa? Jest. Tutaj znak pokazuje mi linię kolejową i mamy to pięć tysięcy punktów. I zadajemy naszemu przeciwnikowi pięćset punktów obrażeń. Tutaj lokacja w Stanach Zjednoczonych. A jednak nie. Jesteśmy... Hmm? Jest tu znak yield, który zwykle jest niespotykany w Stanach. No to muszą być Stany Zjednoczone, patrząc po drodze i po klimacie. Myślę, że kliknę gdzieś tu. I byliśmy w stanie Georgia. Zadajemy kolejne trzysta obrażeń. Tym razem jesteśmy w Gwatemali, patrząc po aucie oraz po języku hiszpańskim. I tak jak zwykle pewnie kliknę pod stolicą, gdyż często tam dostaje się te lokacje. Byliśmy pod stolicą, lecz tracę niewiele. sto punktów. No cóż, taka strata nam nie zaszkodzi, absolutnie. I teraz znajdujemy się na Malcie. Po tej architekturze wydaje się, że jest to Malta. Bardzo charakterystyczna. I byliśmy w Turcji. A mój przeciwnik też myślał, że jesteśmy na Malcie i zadaje mu pięć punktów obrażeń.
Tym razem mamy rundę najprawdopodobniej w Wielkiej Brytanii albo w Irlandii. Chociaż bardziej mi tu pasuje Irlandia. No to tak wygląda, jakby to miało być gdzieś w wiejskiej Irlandii. I nie ma co się zastanawiać. Byliśmy w Irlandii, ale w południowej, czyli tracę niewielką liczbę punktów. Znajdujemy się oczywiście w Ganie. Ta taśma, można po niej łatwo stwierdzić, że jesteśmy w tym kraju. Najłatwiejszy najprawdopodobniej kraj do zgadnięcia. Byliśmy na południu, tak jak kliknąłem, i zdajemy dwa tysiące obrażeń, co jest bardzo dobrą wiadomością. Runda dziesiąta, czyli ta gra już całkiem długo trwa. Wydaje mi się, że znowu jest to Irlandia. Po tej architekturze i po tych murkach i po tym, że to auto nie ma żółtej blachy z tyłu. Więc myślę, że możemy zaryzykować. I byliśmy w Norwegii. I tracimy trzy tysiące punktów obrażeń. Tym razem znajdujemy się w Stanach Zjednoczonych znowu. Bardzo żółte blachy. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba stan Nowy Jork ma żółte blachy. Choć nie jestem tego absolutnie pewien. Ale nie mamy nic do stracenia, a możemy na tym sporo zyskać. I był to stan Nowy Jork, południowy. I zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo w tym filmie i zagramy jeszcze jedną rundę. Nasz przeciwnik kolejny jest ze Stanów Zjednoczonych i ma o wiele więcej punktów ode mnie. Znajdujemy się w Szwecji. Oczywiście ten drugi język jest ciekawy, bo ma E z akcentem, chociaż myślę, że to jest po prostu Szwecja. Tak, była to bardzo południowa Szwecja. dwieście czterdzieści punktów. Tutaj Bangladesz, alfabet bengalski i czwarta generacja kamer. Myślę, że po prostu strzelę w stolicę tego kraju, czyli w Dakę. I zadajemy półtora tysiąca punktów obrażeń naszemu przeciwnikowi.
Tym razem lokacja w Europie. Patrząc po tym, wygląda mi to trochę jak, jak Grecja. No cóż, to były małe problemy techniczne. Nie wiem, ile punktów straciłem albo zadałem. Straciłem. Jesteśmy w Kirgistanie. Najprawdopodobniej znajdujemy się pod Osz, gdzie jest tu bardzo płasko. I byliśmy jednak pod stolicą tego kraju, czyli w Biszkeku. Czyli pod Biszkekiem. No cóż. Lokacja. Hmm. Bardzo ciekawa lokacja. Powiedziałbym, że jest to może Hiszpania. Choć mogłaby być to również Chorwacja i chyba Chorwacja wygląda lepiej w tym przypadku. Myślę, że od razu strzelę. I była to Czarnogóra. I przeciwnik traci dwieście punktów. Lokacja w Indonezji, chciałbyś powiedzieć. Sulbar, prowincja Sulbar. Prowincji Sulbar. Hmm. Nie wiem, gdzie może być to w Indonezji, więc strzelę tak jak zwykle. Tutaj byliśmy na wyspie Celebes albo Sulawesi. Zadajemy tysiąc punktów. Tutaj lokacja w Tajlandii. Bardzo suchej Tajlandii. Być może jesteśmy gdzieś pod Kambodżą. W prowincji, w prowincji Surin. Jesteśmy gdzieś w tym obszarze. Najprawdopodobniej oczywiście. I opłacało się kliknąć. Byliśmy trochę bardziej na północ. I zadajemy kolejny prawie tysiąc. Tym razem lokacja w państwie Butan. Patrząc po tych, nie wiem, klockach położonych na e, boku drogi. Najprawdopodobniej jesteśmy gdzieś na południu. Już dopiero wspinamy się na jakieś góry. A jednak nie. Byliśmy po prostu tutaj. Tutaj kolejna lokacja w Ganie. Więc kliknę najprawdopodobniej w tym samym miejscu. I byliśmy tutaj pod Kumasi i zadajemy kolejne siedemset punktów obrażeń.
Tym razem jesteśmy najprawdopodobniej w Holandii, patrząc po architekturze i po żółtej ble, i po żółtej rejestracji na tym samochodzie. Byliśmy trochę bardziej na północ, pod Amsterdamem. Bardzo trudna lokacja. Powiedziałbym, że jest, że są to jakieś Stany Zjednoczone, może Dakota Północna, gdzieś tu. Chociaż to może być równie dobrze cokolwiek innego, więc to nie będzie. A jednak była to Kanada. Tracę dwieście punktów tylko. Kolejna lokacja w Stanach Zjednoczonych. Witamy w North Bend. Najprawdopodobniej jesteśmy znowu gdzieś, oj, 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 tutaj. Mój przeciwnik wiedział, co to jest za miejscowość i przegrałem. Także to jest, to była ostatnia gra w tym filmie i widzimy się już jutro. Cześć!